Szczęść Boże, kochani, nie wiem, czy pamiętacie, ale ile mamy przykazań? Dekalog. 10, to jasne. Ale w czasach Jezusa żydowscy nauczyciele naliczyli się aż 613 nakazów i zakazów. Wyobrażacie to sobie? 613 zasad do zapamiętania. Kosmos. I właśnie dlatego jeden z uczonych pyta dzisiaj Jezusa w Ewangelii, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Dobrze również nad tym się dzisiaj pochylić. Jaka jest podstawa? Jaka jest kwintesencja wiary? Co jest fundamentem? I Jezus odpowiedział: będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego, jak siebie samego. I to nie są wcale dwa osobne przykazania, ale to jedna droga, to droga miłości, miłości do Boga, która objawia się także miłością do drugiego człowieka. Piątek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu, Przystań Miłosierdzia. Serdecznie zapraszam. Szczęść Boże ponownie, kochani. Zanim rozpoczniemy naszą refleksję, to bardzo bym Was zachęcał do tego, aby otworzyć swoje Pismo Święte na Ewangelii według świętego Marka. Jest to rozdział 12, wersety od 28 do 34. Wsłuchujmy się wspólnie w tekst Pisma Świętego. Jeden z nauczycieli Pisma, widząc, że Jezus dobrze odpowiedział Saduceuszom, zapytał go: które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Jezus rzekł: pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym, będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych, powiedział do niego nauczyciel Pisma. Bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i poza nim nie ma innego. Miłować go całym sercem, całym rozumem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego o wiele więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozsądnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I odtąd nikt już nie odważył się go pytać. Słowo miłość w dzisiejszym świecie stało się trochę rozmyte.
Trochę takie nadużywane. Mówi się często na przykład: kocham pizzę, nie wyobrażam sobie bez niej życia. Kocham ten serial, kocham spać do południa. Ale ta miłość prawdziwa, o której mówi Jezus, to coś więcej niż nasze emocje, niż to, co ulotne. Miłość to postawa, to wybór, to decyzja naszych serc. Święty Augustyn z Hippony świetnie to ujął w słowach: miłość to wybór dobra dla drugiego człowieka. To wybór dobra dla drugiego człowieka. I jak wiemy, miłość nie zawsze jest łatwa. Nie zawsze będzie dla nas przyjemna, ale zawsze ma mnie i ciebie doprowadzić do prawdy. Czy tak jest w naszym życiu? Czy da się kochać Pana Boga, ale nie kochać drugiego człowieka, ale mieć nienawiść wobec drugiego? Zobaczmy, że Jezus łączy te dwa przykazania, bo one są ze sobą spójne i nierozdzielne. Nie da się mówić: kocham Pana Boga, uwielbiam Boga, a jednocześnie ciągle ignorować drugiego człowieka. Tak samo nie da się powiedzieć: kocham świat, kocham zwierzęta, przyrodę, naturę, ale nie mieć relacji z Panem Bogiem. To trochę jak dwie nogi. Jeżeli zabraknie jednej, to nasza wiara będzie niestety kulała. I tak to jest, moi drodzy, także w życiu. Nie byłbym sobą, gdybym się nie podzielił jakimś takim przykładem, bardzo prostym, troszkę ilustrującym to, co dzisiaj mówi nasz Pan. Pewien starszy pan miał piękny, wspaniały ogród i codziennie zajmował się tym ogrodem. Podlewał kwiaty, przycinał krzewy, nawoził glebę. Jego sąsiad miał za to pusty, zaniedbany trochę ogródek, w którym rosły tylko chwasty. No i pewnego dnia ten sąsiad pyta z takim zdumieniem: dlaczego twój ogród jest tak piękny? Zdradź mi swój sekret na ten sukces. No i starszy pan odpowiedział błyskawicznie: bo po prostu każdego dnia tu jestem i dbam o niego. Właśnie. Miłość do Boga i do ludzi działa tak samo. Tak samo. Ja kocham, jak jestem. Jeżeli o nią nie dbam, to ona usycha. Jeżeli nie odnawiam decyzji, ona usycha. Ale jeżeli każdego dnia mówię tak, kocham, podlewam modlitwą, dobrymi czynami, troską o relacje, to ta miłość staje się wspaniała, piękna, pachnąca, o pięknym kształcie i kolorycie. Moi drodzy, to jest fundamentem mojej i Twojej wiary. Kościół przypomina, że bez miłości cała religia po prostu staje się martwa. Święty Paweł o tym powiedział w liście do Koryntian, który jako księża często czytamy podczas ślubów. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca. Czyli mogę znać wszystkie zasady, wszystkie przykazania i całą teologię, a mogę nie mieć miłości. Jeżeli nie ma miłości, to to wszystko będzie puste, to to wszystko będzie martwe, to zabraknie tego, o co chodzi Chrystusowi. Dlatego pytam siebie i ciebie, droga siostro i drogi bracie, jak dbamy o miłość do Pana Boga? Jak dbamy o miłość do drugiego człowieka? Podziel się w komentarzu. Jakiś taki jeden konkretny krok, może który zrobiłeś, który zrobisz, który chcesz zrobić, aby pokochać jeszcze bardziej. Niech Bóg Ci hojnie błogosławi. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, ale jeszcze nie uciekaj, bo teraz się pomodlimy. Pomodlimy się o taką miłość, o którą chodziło Panu Bogu. O miłość wierną, uczciwą, o miłość, w której nie ma podstępu, o miłość, która nie zazdrości, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko przebacza, wszystkiemu wierzy, jest cierpliwa. I o taką miłość, kochani, prośmy teraz z wiarą. Dobry i miłosierny Panie, wlej w nasze serca żar miłości, abyśmy potrafili bardziej, jeszcze bardziej i jeszcze bardziej pokładać ufność w Tobie i od Ciebie czerpać źródło miłosierdzia, abyśmy każdego dnia z wiarą, dobrowolnie i świadomie właśnie odnawiali decyzję o miłości do Boga i do drugiego człowieka, abyśmy chcieli iść jako słudzy sług na Twój wzór, na wzór Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa. O to Cię prosimy w Duchu Świętym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kochani, ogromne serce dla Was. Dziękuję wszystkim strefowiczom. Na Strefę Słowa zapraszam. Na dole są wszystkie linki. Dziękuję także patronom. To dzięki Wam powstaje ta seria. A jeżeli gdziekolwiek Twoje serce się poruszyło, jeżeli widzisz sens z przeżywania Słowa Bożego i interpretowania go i takiego smakowania, podziel się. Podziel się z kimkolwiek tym odcinkiem. Niech będzie nas coraz więcej, abyśmy się spotykali każdego dnia o godzinie 6 nad ranem, chyba że później to oglądasz, ale o 6 na pewno odcinek już jest i mogli żyć Słowem Bożym na każdy dzień. A teraz przyjmijcie dar Bożego błogosławieństwa. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Dobrego dnia z Panem Bogiem.